Jaka jest rola inżynierii materiałowej w opracowaniu tokamaka? Inżynieria materiałowa odgrywa bardzo istotną rolę w opracowaniu technologii reaktora syntezy termojądrowej, jakim jest tokamak. W Europie została opracowana tak zwana mapa drogowa energetyki jądrowej i w mapie tej umieszczono opracowanie nowych materiałów odpornych na działanie neutronów jako jeden z głównych punktów tejże mapy drogowej. Na potrzeby tokamaka należy opracować zarówno materiały konstrukcyjne, jak i materiały funkcjonalne, które są wykorzystywane w tokamaku. Obecnie gro prac skupionych jest nad opracowaniem odpornego na pękanie, można by było powiedzieć, wolframu. Jest to materiał, który ma bardzo wysoką temperaturę topnienia i będzie wykorzystywany jako okładziny komory spalania tokamaka. Jednocześnie ten materiał niestety jest kruchym materiałem i dodatkowo staje się jeszcze bardziej kruchy pod wpływem promieniowania neutronowego. W związku z tym wszelkie prace, które dotyczą rozwoju wolframu, zmierzają właśnie w kierunku opracowania jego odmian, które byłyby odporne na to kruche pękanie i dzięki temu zapewniały długoterminową pracę w warunkach plazmy wysokotemperaturowej. Drugim rodzajem materiałów są materiały konstrukcyjne. Tutaj główny nurt to rozwój stali, tak zwanych stali niskoaktywujących się. Chodzi o to, żeby te stale w wyniku pracy w warunkach plazmy wysokotemperaturowej nie stawały się radioaktywne. To można uzyskać przez odpowiedni dobór pierwiastków stopowych, które tworzą nam taką stal.